Z nami jest, witam serdecznie, Kuba Piotrowski.
Witam serdecznie.
Były piłkarz nas oczywiście, jak widać, barwy w świecie są. Witam Cię, Kuba.
Witam.
Dziękuję, że Twój plan jest napięty i poświęcisz nam parę chwil. Oczywiście na początku Kuba, tą koszulkę, jest nowa koszulka z metką, z jego numerem, ze wszystkim, z podpisem, z autografem. Będzie Kuba do wzięcia.
Dokładnie, będzie wzięcia i do WOŚP-u i na pewno zawsze fajnie pomagać wszystkim i chcemy też takim małym drobiazgiem wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Do WOŚP-u. Wspomóc. A tak jeszcze szybciutko dwa zdania. Co u Ciebie, jak tam Łudogorec Razgrad, idziesz jak przecinak, jeden z, że tak powiem, priorytetowych piłkarzy. Co tam u Ciebie, tak szybciutko?
Tak. No tak na szybko, gdzieś tam mam fajny, fajny sezon, fajnie się od początku wkomponowałem w zespół i ten drugi sezon na pewno jest bardzo udany dla mnie indywidualnie, ale dla klubu też.
Super, cieszę się. Miejmy nadzieję, że spotkamy się kiedyś na dłuższy wywiad, jak nas śledzisz, widzisz, prowadzimy rozmowy na Sienkiewicza. Chcielibyśmy Ciebie zaprosić, oczywiście w imieniu prezesa, który jest w rozjazdach. Też Cię serdecznie zapraszam.
Pewnie.
Jak wiesz, drzwi, bramy są i okna otwarte na Sienkiewicza dla Ciebie. Naprawdę, szybka relacja przed futsalem.
Dasz numer ten? Albo podpiszę.
Koszulka będzie do wylicytowania na WOŚP, jeszcze inne gadżety będą klubowe, także dziękuję jeszcze raz, Kubuś.
Zachęcamy do licytowania.
Naprawdę, liczymy na Was.